Szanowni Państwo, w roku Józefa Mackiewicza, który ogłosił Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, szczególnie zapraszam do księgarni Multibook. Chyba jedyne takie miejsce w Warszawie, gdzie można zdecydowaną większość dzieł Józefa Mackiewicza kupić. A ze swojej strony chciałem polecić trzy, może nawet najważniejsze dla mnie książki Józefa Mackiewicza. Mackiewicza jako publicysty, nie Mackiewicza jako pisarza literata. To jest Zwycięstwo prowokacji. Jeśli kogoś interesuje historia Związku Sowieckiego, pytania dotyczące tego, czy Związek Sowiecki to była Rosja, czy to była kontynuacja Rosji. Jeśli ktoś chciałby poznać kombinacyjną historię Polski Ludowej i nieco inaczej spojrzeć na dzieje Kościoła katolickiego, prymasa Wyszyńskiego, ale też tak zwanych postępowych katolików, to jest to, można powiedzieć, podstawowa książka, podstawowa literatura dotycząca tych spraw. No i dwie książki, które w jakimś sensie są pierwsze i które w dużej mierze wyjaśniają nam sytuację obecną, jeśli chodzi o Kościół katolicki. W cieniu krzyża, czyli książka poświęcona kulisom pontyfikatu Jana XXIII i Watykan w cieniu Czerwonej Gwiazdy, książka poświęcona wschodniej, często prokomunistycznej polityce papieża Pawła VI. Jak powiedziałem, są to książki, które w dużej mierze objaśniają nam obecną rzeczywistość. Sytuacja wydaje się, można powiedzieć, albo powtórką, albo kontynuacją tego wszystkiego, co znajdujemy w opisie tych dwóch pontyfikatów w starych przecież książkach Józefa Mackiewicza. W każdym razie przychodźcie Państwo do Multibooka, kupujcie książki Józefa Mackiewicza. Jak powiedziałem, w jednym miejscu większość dzieł jest do kupienia od ręki, do zabrania od ręki, więc serdecznie zapraszam, polecam.